Bracia Gikiewicze są do siebie bardzo podobni nie tylko z wyglądu, bo to bliźniacy, ale także z poziomu odklejki. Łuki to zabłysnął całkiem niedawno, jak poszedł na staż do Legii, tylko sobie zapomniał, że kiedyś ten klub wyzywał. No i się zdziwił, że go z tego stażu pogonili po jednym dniu, jak się o tym dowiedzieli. Ale Rafał, ten to dopiero ma jazdy. Po meczu z Rakowem Gikiewicza poproszono o ocenę postawy Widzewa w tym sezonie. No a ten odpalił się jak petarda na Sylwestra i zaczął mówić, że no on wcale nie uważa, żeby to był słaby sezon łodzian. Ta, 13. miejsce w tabeli, no super wam poszło, chłopaki. Następnie zaczął stroić szyderę i powiedział: ludzie się znają, są fachowcami. Zapraszam na boisko i pokażecie, co potraficie. Rafał, ludzie, którzy cię oglądają, nie muszą dobrze grać w piłkę, żeby ocenić, czy ty w nią grałeś dobrze, czy słabo. Na tej samej zasadzie ty nie musisz być szefem kuchni, żeby ocenić, czy zupa, którą właśnie zamówiłeś w restauracji, jest dobra, czy nie. Ale to jeszcze nie wszystko, bo kiedy dwie kolejki temu Giki popełnił okropny błąd w meczu z Legią, to wyszedł przed kamerę i wypalił: w szkole mojego syna dziewczyna sobie życie. Przestańcie hejtować, bo grupa ludzi usiądzie przed komputerem, pisze bzdury. To jest tylko sport, a my jesteśmy ludźmi.
Ty jesteś nienormalny człowiek. Ty do Choroszczy niedługo pojedziesz.
No właśnie, chłopie. To jest tylko sport, a ty, po tym jak będąc na murawie w krótkich gaciach źle kopnąłeś piłkę, wpieprzyłeś w ten swój niepoważny zawód ogromną ludzką tragedię. Koleś, ja cię uważam za naprawdę dobrego bramkarza, ale wiesz co? Parafrazując słowa Leszka Millera, w twoim przypadku milczenie nie jest złotem, jest szansą.
I żałuję, że ta szansa nie została wykorzystana.